Co zrobić, żeby poradzić sobie z natłokiem myśli? Dostaję coraz częściej takie pytania. I tak. Jeżeli chodzi o natłok myśli, no to możemy popatrzeć na to, że jesteśmy teraz przestymulowani różnego rodzaju informacjami, począwszy od tego, że każda aplikacja w Twoim telefonie ma specjalistów, którzy pracują nad tym, żeby przyciągnąć Twoją uwagę. Więc fajnie jest po prostu, jeżeli chodzi o telefon i o aplikację, to po prostu wyłączyć sobie albo przyciszyć chociaż powiadomienia w telefonie. Dalej, jeżeli chodzi właśnie o telewizję, radio i wszystkie inne rzeczy, reklamy, które po prostu z każdej możliwej strony nas dosięgają, to fajnie jest po prostu mieć na to, zrobić sobie dietę taką ubogoinformacyjną, czyli po prostu jak widzimy, że coś takiego jest, no to jeżeli to faktycznie nie jest Ci potrzebne, czyli nie jest to produkt, którego aktualnie szukasz, bo jest Ci naprawdę potrzebny, to warto jest się od tego zdystansować i po prostu tego nie pochłaniać. I teraz szczególnie dużo osób mnie pyta, ponieważ w tym 2020 roku z uwagi też na COVID mamy większą jeszcze potrzebę i takie odczucia, że potrzebne jest nam to właśnie, żeby czytać i sprawdzać co chwilę, ile jest osób zarażonych, co dalej ze szczepionką, czy nasi bliscy są zdrowi, jak to wszystko wygląda, jak sytuacja lockdownów w różnych krajach, w naszym kraju. I tego jest bardzo dużo. Ja sama miałam z tym problem, bo na samym początku właśnie pandemii bardzo się tym przejmowałam i faktycznie moje myśli tylko i wyłącznie pracowały wokół tego. I tutaj można sobie zrobić coś takiego, co na przykład u mnie bardzo działa i fajnie też u moich podopiecznych. To jest właśnie to, żeby zmniejszyć ilość informacji do takiego niezbędnego minimum. I dla każdego to może być inna rzecz. Dla mnie to jest raz dziennie wejdę po prostu i sprawdzę sobie w środku dnia, jak wyglądają właśnie te zachorowania. Sprawdzę, zadzwonię do moich bliskich, czy tam napiszę wiadomość i zawsze też daję sobie ten czas na to, żeby sprawdzić, czy wszyscy jesteśmy zdrowi. Więc tutaj jakby kolejna z tych rzeczy można po prostu wziąć i się trochę od tego zdystansować, a jednocześnie zrobić wszystkie rzeczy, które jesteśmy w stanie, żeby być zdrowym, zdrową. W każdym razie, jeżeli chodzi o to, co zrobić, żeby mieć mniej myśli i jak sobie z tym poradzić, z tym natłokiem myśli, to jest też to, żeby popatrzeć sobie na cały dzień. Ja sama byłam temu naprawdę mega winna, dlatego że ja przyznam się teraz do czegoś, czyli ja właśnie w tym roku przeczytałam 65 książek w audiobooku, tam jeszcze masę innych Standardowo. W każdym razie robiłam coś takiego, że nie za wygodnie czułam się z sobą i ze swoimi myślami. <laughs> Cześć Prada. Więc co ja wtedy robiłam? Robiłam to, że słuchałam sobie, tylko wzięłam i oczywiście <laughs> nie całej mnie Prada. I po inteligencku <laughs> zrobiłam tak, że pochłaniałam informacje, które wydawało mi się, że będą mi pomocne, jeżeli chodzi o moją pracę, moje zainteresowania. Więc słuchałam po prostu podcasty, audiobooki, czytałam cały czas w mediach społecznościowych rzeczy od moich mentorów, które były mi potrzebne i które jakby dalej są mi potrzebne. Natomiast warto jest też znaleźć sobie czas na spokój, na ciszę, czyli zamiast słuchać codziennie jednej książki, jak ja to robiłam, a przez tam jakiś czas, to warto jest wybrać sobie tą najważniejszą, która jest Ci aktualnie potrzebna. Zamiast słuchać codziennie kilka podcastów, również wybrać sobie jeden, który naprawdę jest w temacie, który teraz aktualnie jest dla Ciebie ważnym tematem. Zamiast po prostu wiecznie siedzieć na wiadomościach i odpisywać, no to jakby w mojej pracy ja tego nie mogę za bardzo zmniejszyć i myślę, że pewnie u Ciebie też tak jest, że ze znajomymi nie chcesz za bardzo zmniejszyć jeszcze ilości, ale zawsze można sobie zrobić tak, że pierwsza i ostatnia godzina dnia jest bez telefonu i bez tych mediów społecznościowych. Więc tutaj jest też fajna rzecz, że można po prostu sobie zmniejszać świadomie tą ilość i na przykład dla mnie było szokujące to, teraz mam trochę mniejszą ilość, natomiast duża część czasu ja miałam nawet po 8 godzin, jakie spędzałam codziennie na telefonie. I oczywiście ja tworzę content i masę innych rzeczy, natomiast też i Ty pewnie też często sprawdzasz właśnie media społecznościowe, natomiast warto jest po prostu zmniejszyć tą ilość do takiego niezbędnego minimum, czy nawet zrobić sobie tak zwany dopamine detox, czyli po prostu chociaż na jeden dzień wyłączyć te wszystkie rozpraszacze z Twojego życia. I wtedy oczywiście jesteśmy same ze swoimi myślami, ale co jest też fajne, to właśnie przesiewamy, nie skupiamy się na tych wszystkich myślach. I taką najprostszą rzeczą, oprócz tych wcześniejszych, które ja mówiłam odnośnie tego, co zrobić, żeby poradzić sobie z natłokiem myśli, to oprócz tego wszystkiego, co już wcześniej powiedziałam, to ja jestem potężną fanką też medytacji. I dam teraz dwie takie rzeczy, które fantastycznie mogą Ci pomóc. Pierwsza rzecz to jest to, żeby chociaż poświęcić sobie na samym początku, jeżeli zaczynasz, to 5 minut rano i 5 minut wieczorem na to, żeby posiedzieć w ciszy i w spokoju. Możesz użyć do tego na przykład zwykłego odliczania czasu w telefonie, timer, natomiast jak to jest po polsku, stoper pewnie, i po prostu poświęcić sobie, że siadasz sobie i łapiesz po prostu oddech. 1, 2. I tak przez 5 minut po prostu skupiasz się na oddechu, skupiasz się na odczuciach swojego ciała. Jak pojawiają się jakieś myśli, one się mogą oczywiście pojawić, to nie zwracasz na nie uwagi, bo masz 5 minut dla siebie, dla swojego oddechu, dla swojego ciała i sukcesywnie z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień będzie łatwiej zmniejszyć ilość tych myśli, a właściwie nie też jakby jest, czyli będzie większa przestrzeń pomiędzy myślami. I co jest jeszcze super, to też nawet jeżeli będzie dużo tych myśli, to nie będziesz się tak bardzo z nimi utożsamiać, czyli nie będziesz myśleć, że to ty jesteś tymi myślami i te wszystkie myśli są takie prawdziwe i poważne i na pewno tak jest. A druga taka naprawdę konkretna metoda to jest to, żeby sobie zapisywać 3 kartki codziennie, tak zwane poranne strony. Czyli wygląda to tak, że rano poświęcasz sobie czas na to, żeby zapisać 3 kartki papieru swoimi myślami. Ważne jest, żeby to zrobić rano, żeby to był taki mentalny prysznic. Prawda? Proszę tego nie przesuwać. Więc siedzimy, zapisujesz sobie po prostu i to nie jest żadne wypracowanie, nie będzie z tego książka, po prostu wyrzucasz z siebie myśli, które w głowie masz. I to jest fajna rzecz, żeby po pierwsze zrobić ten prysznic, czyli wyrzucić z głowy te myśli, które masz, a po drugie też do tego, żeby zobaczyć, że często wierzymy w myśli, które są bez sensu, które są w ogóle nieracjonalne. Czyli pamiętamy na przykład i powtarzamy sobie jakąś myśl, która po prostu jest sprzed 20 lat, albo w ogóle która jest totalnie bez sensu, więc warto jest to nawet nieraz pokreślić, czy po prostu wziąć, porozrywać, wyrzucić do kosza i powtórzyć tę czynność na drugi dzień rano. I to jest taka świetna rzecz, czyli albo medytacja, albo te 3 poranne strony, które sobie napiszesz i to zrobisz codziennie, to to od razu polepszy jakość Twojego życia, czyli po prostu zmniejszy ilość tych natrętnych myśli i też pomoże Ci być bardziej skupioną, pomaga też w pozbyciu się jakichś słabych nawyków, które każda z nas ma w mniejszy czy większy sposób. Więc tak, reasumując, jeżeli chcesz mieć mniej natrętnych myśli i nie wiesz, co zrobić, żeby poradzić sobie z dużą ilością myśli, to dwie takie bardzo twarde metody to jest medytacja rano i wieczorem chociaż 5 minut, skupienie się na oddechu. Druga rzecz to są poranne strony, czyli zapisujesz sobie po prostu wszystkie myśli, jakie masz i 3 strony ma tego być. Kolejne no to kwestia wyłączenia, jakby szanowania swojego czasu i swojej uwagi, czyli właśnie to, żeby wyłączyć sobie powiadomienia w telefonie i dźwięki. Kolejne to to, żeby zdać sobie taką dietę ubogoinformacyjną i nie spędzać tak dużo czasu właśnie na tych mediach społecznościowych czy przed telewizorem.
I dla mnie jeszcze z perspektywy trenerki, jeżeli chodzi o czas spędzany na telefonie, to było szokujące, bo nieraz miałam nawet po 8 godzin. No i co ja wtedy robię? No robię to właśnie to, że zazwyczaj siedzę i wtedy po prostu patrzę, że tak, okej, śpię powiedzmy te 6-8 godzin, siedzę 8 godzin na telefonie, to gdzie jest mój ruch? A przecież robię jeszcze przez resztę czasu po prostu treningi moje i z moimi podopiecznymi. Więc tak patrzę na to, mówię nie. I zamiast właśnie tej dużej ilości czasu, to ja go zmniejszyłam, a dłużej po prostu jestem na spacerze z psiakiem. Więc tutaj też myślę, że to będzie dla Ciebie ciekawe, żeby sobie sprawdzić, zobaczyć, jak to wygląda u Ciebie i zastosować. A jeżeli masz jakieś pytania w tej sprawie, to śmiało wyślij mi je, czy zostaw w komentarzu. Wszystkiego dobrego, pa!